Cześć, dzień dobry. Nie mogę się doczekać, aż wezmę prysznic, więc dosłownie w 3 zdaniach się z Wami przywitam. W tle trochę bałagan, no ale takie jest życie. <laughs> Słuchajcie, ja po każdym treningu się rozciągam. Czasami dłużej, czasami krócej. Dzisiaj krócej, bo zrobiłam dzisiaj naprawdę długi trening. I właśnie jest taki temat jak efekty. Ostatnio Wam powiedziałam na Insta Stories, że nie widzę super efektów treningów. Ja robię teraz 3 treningi w tygodniu, plus dodatkowo Krav Maga w soboty lub 2 plus Krav Maga, czyli 3 treningi razem z Krav Magą to jest takie absolutne w ogóle minimum. Wpadłem już w taki fajny rytm i dzisiaj pierwszy raz od nie wiem kiedy naprawdę chciało mi się rano ćwiczyć, bo ja wiecie, że ja się zmuszam. Ja większość życia oczywiście z dużymi przerwami, tak jak teraz na przykład byłam w śnie zimowym i bardzo mało ćwiczyłam, prawie w ogóle. Dobra, w ogóle nie ćwiczyłam przez pewien czas. Nazywajmy rzeczy po imieniu, nie wstydźmy się tego. Tak nie wiem, no byłam cheerleaderką w liceum przez 3 lata, czy później chodziłam na fitness przez chyba też kolejne 3 czy 4 lata regularnie. To nie jest tak, że ja zawsze byłam taka, tak jak niektóre dziewczyny mówią, o tak, sportowy duch, że ja wstaję rano i ja czuję, że ja muszę. Nie, ja się prawie zawsze zmuszałam do ruchu, ale wiedziałam, że robię to po prostu dla zdrowia i dla wyglądu. No nie oszukujmy się, że tylko dla zdrowia. Skutek niepalenia przytyłam kilka kilogramów. Ile ja przytyłam? 4-6 kilo. Zrzuciłam już czwórkę i 2 mi zostały. I powiem Wam tak, moje ciało mega się zmienia, jakby kształty są super, w sensie wróciłam do tego, co było przed moją leniwą zimą, ale mam jeszcze parę takich mikro mankamentów. To też, ja nie lubię takiego słowa. Ja lubię swoją sylwetkę, ale biorąc pod uwagę to, że za chwilę, ale właśnie typowa kobieta, lubię ale. Zaraz będzie sezon bikini, o i tu jeszcze muszę tego się pozbyć. I tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że poza tym ja jestem naprawdę zadowolona, mam płaski brzuch. No wiadomo, że tyłek mógłby być wyżej, ale to chyba 95% kobiet to powie, no nie? Że dupka mogłaby być wyżej, bardziej napięta. Ja robię tylko jeden trening w tygodniu na pośladki, ale ja zawsze po tym treningu przez kolejne 4 <laughs> dni, albo i dłużej, albo i cały tydzień do kolejnego, jestem tak obolała i ja robię to naprawdę mocno, nie? Ja tą dupę jak ćwiczę, to konkretnie, także idę się wykąpać i pogadamy później.
Muszę Wam to powiedzieć, bo niedawno narzekałam na podkłady, które absolutnie się u mnie nie sprawdziły, a są popularne i dużo osób je polecało. Jednym z nich jest ten Saint Laurent All Hours. Ja mam go w kolorze BD20 i to jest dokładnie mój kolor. I słuchajcie, jest na niego sposób, a jest to kwestia aplikacji, tak żeby on, zobaczcie, wyglądał naprawdę ładnie, naturalnie. Dobrze stopił się ze skórą. Ja od niedawna go zaczęłam po prostu trochę inaczej używać. No i kurde, jest dużo lepiej. Nie robi już mi takiej maski, nie jest taki ciężki na skórze, więc ta metoda to wyciśnięcie odrobiny podkładu na palce, rozprowadzenie palcami, tak wiecie, byle jak po skórze i dopiero potem wklepanie gąbką. Ona jest brudna, bo jej przed chwilą używałam. I normalnie stempelkowo wklepujemy, ale najpierw trzeba właśnie nałożyć palcami, ogrzać go, on wtedy trochę zmienia swoją konsystencję, właśnie fajnie się wtapia i nie daje mi takiej sztuczności, jak mi dawał wcześniej. Ja nie wiem, czy osoby, które go polecały, o tym mówiły i mi to umknęło, czy nie, ale wiem, że muszę szybko zrobić włosy i w ogóle uwaliłam sobie szlafrok, więc będę musiała dzisiaj wstawić pranie, a jadę zaraz na nagranie, które uwielbiam. Zrobiłam sobie kawę na wynos, na drogę, żeby się rozkręcić. Żegnam cię, mój syneczku. Bądź grzeczny, okej? Boże, jak zimno jest. A ja sobie odpoczywam, mam przerwę w trakcie nagrań i jestem w Gala Collezione. Nie wiem, czy poznajecie tę kanapę, ale rogówkę raczej, czy narożnik. Jak mówicie, dajcie znać. Częściej mówicie rogówka czy narożnik, bo jak ja często mówię rogówka, to niektóre osoby nie kumają w ogóle, o co mi chodzi, ale o nasz mebel w dużym pokoju, czyli właśnie narożnik czy rogówkę, <laughs> jest zawsze bardzo dużo pytań i my zamawialiśmy właśnie w Gala Collezione, w którym jestem tutaj i tutaj zamawiacie meble z gotowych modułów na wymiar. Można, zobaczcie, sobie skonfigurować z takim stolikiem, podłokietnikiem. Możliwe, że tam jest barek, bo też można sobie barek, myśmy też się zastanawiali, czy nie zrobić takiego właśnie ukrytego schowka. No i co, super są te zagłówki, my też właśnie takie mamy i to jest mega, mega wygodne. Nowy odcinek nagrany, trzeba go będzie jeszcze zmontować. No i słuchajcie, z tym moim nałogiem nikotynowym historia jest naprawdę bardzo ciężka, bo jeżeli ktoś z Was jest albo był w jakimś nałogu, to zapewne wiecie, że tak naprawdę przez całe swoje życie, do końca swoich dni musicie uważać, żeby ten nałóg nie wrócił, bo przez całe życie jesteście Czy jesteśmy po prostu uzależnieni? Ja przynajmniej mam takie wrażenie, że jak nie palę, to po prostu to jest u mnie uśpione, we mnie uśpione. Ja kilka lat temu odkryłam hits i tak trochę popalałam, bo ja ogólnie paliłam lat naście, potem 5 lat nie paliłam, nawet nagrywałam film o tym, jak rzuciłam, jak psychicznie sama siebie nastawiłam na zwycięstwo i na to, żeby nie palić. Jak jesteście ciekawi, mogę wam nagrać taką aktualizację. No i co? I nie paliłam przez kolejne kilka lat. Potem popalałam, trochę wróciłam do nałogu. Potem wskutek ogromnego stresu, właśnie takie sytuacje bardzo stresujące, to jest zawsze największe wyzwanie dla nałogowców. No niestety sięgnęłam znowu po IQOS i to urządzenie jest bardzo zdradliwe, bo to jest bardzo fajny gadżet. I ten IQOS można sobie palić nawet przy uchylonym oknie, siedząc przed komputerem, więc teoretycznie człowiek, znaczy ogólnie nie teoretycznie, człowiek po prostu jara więcej tego i jeszcze są różne smaki, to wszystko jest takie kuszące. Ci producenci tych urządzeń doskonale wiedzą, co robią i doskonale wiedzą, jak zarobić, jak uzależnić swojego konsumenta. Ja takim nieasertywnym konsumentem byłam, bo no to jest moja ogromna słabość właśnie nikotyna. No i teraz jak wydarzyło się w Ukrainie to, co się wydarzyło, pierwszego dnia znowu sobie kupiłam IQOS, bo mój poprzedni się zepsuł i nie potrzebowałam do niczego, bo przecież rzuciłam palenie, wskutek czego przytyłam, przywaliłam, coś za coś, kochani. No i co? I ciąg dalszy wygląda tak, że kupiłam ten IQOS, bo on bardzo staniał, jeszcze tam dostałam jakieś paczki gratis, to było na zasadzie dobra, strasznie się zestresowałam, a ta sytuacja, która się dzieje, mnie przerasta, zapalę jednego. Zapaliłam jednego, następnego dnia zapaliłam dwa w imię stresu i tego, że no muszę się pogodzić z tą sytuacją, a trzeciego dnia już spaliłam pół paczki i tak codziennie po prostu paliłam po pół paczki, aż do 9 dni temu, dokładnie 2 niedziele temu, po prostu z dnia na dzień powiedziałam, że chcę być zdrowa, chcę się dobrze czuć, bo zaczęłam bardzo źle się czuć właśnie przez ten IQOS. I w zasadzie 2-3 dni niepalenia i odzyskałam swoją energię i mój refluks się zmniejszył, z którym ja walczę już naprawdę mega długo, ale to jest temat na inny odcinek. I jestem dzisiaj taka turbo dumna. Oczywiście trochę więcej teraz podjadam, ale też więcej ćwiczę. Zawsze, słuchajcie, w życiu jest coś za coś, no nie? I szczególnie u nałogowców, u mnie tak jest, że ja wymieniam ten nałóg, zamieniam czymś innym i ja tutaj jakby weszłam właśnie w zdrowy tryb życia, czyli regularne treningi, ale wymieniłam też ten nałóg znowu na picie większej ilości kawy, dlatego że posmak kawy kojarzy mi się z nikotyną, więc jakby to jest takie małe oszustwo, ale ja poza piciem kawy też piję bardzo dużo wody i się nawadniam. Więc to jest krótka historia mojego nałogu. Jeżeli ktoś z Was jest albo był w jakimś nałogu, to łączę się z Wami, a bardzo współczuję. Trzeba być i dla siebie I też na tyle dobrze siebie poznać, żeby wiedzieć, kiedy tego dziada stłamsić, kiedy się go pozbyć. Więc tak, ja teraz lecę do dwóch banków, załatwić dwie różne sprawy. Trzymajcie kciuki, żeby nie było kolejek i żeby panie tam pracujące były miłe i miały dobry <laughs> dzień. Dzielnica Gdańsk Morena, tu jest zawsze strasznie głośno i tak sobie wrzuciłam w Navi oddział banku, do którego muszę się udać i załatwić sprawę. I widzę, że ten bank jest tu, a tutaj obok jest jakiś lumpeks. Fuks. A ja się jakoś strasznie nie śpieszę. To co, wejdziemy potem? Dobra, ale to w nagrodę, okej? Najpierw załatwimy sprawę w banku. Ja nie znoszę chodzić do banków i urzędów, ale muszę to załatwić. I była tak uprzejma i pozytywna i uśmiechnięta i sprawę załatwiałam po prostu w 5 minut. I przypomniało mi się, że tutaj niedaleko jest siedziba kolejnego banku, w którym mam sprawę. W ogóle miałam w głowie... Dobrze, że nie wieje. Czekajcie, może to będzie lepiej. Miałam w głowie, żeby pojechać do innej siedziby, ale po co, skoro przeszłam tu przez ulicę? I oto jestem. Ona też powinna być kameralna. Jeżeli chodzi o banki, to strasznie nie lubię tych oddziałów w centrach miast, na przykład w centrum Gdańska, bo tam zawsze jest tłum ludzi. Ja raz stałam jakiś czas temu w Santanderze godzinę w kolejce i się nie doczekałam, musiałam jechać dalej. A tutaj wchodzisz i załatwiasz. No dobra, jednak los mi aż tak nie sprzyja. <laughs> Strasznie dziwna sytuacja, ale ten bank został stąd zabrany. Może było właśnie za mało klientów. Także lecimy do lumpa. Uuu, duży. To jest naprawdę dobry dzień i miałam fuksa w salonie Fuchs, bo okazało się, że w poniedziałki wszystko jest za 5,50 i niosę sobie tak frywolnie tutaj 4 rzeczy, za które zapłaciłam 22 zł. Zanim wam pokażę moje zdobycze, muszę sobie trochę ogarnąć włosy, bo jak tak wieje, to ała! Girl! To mi się bardzo, ale to bardzo plączą. Dobra, od razu lepiej. No i zacznijmy od tej koszuli. 5,50. Nigdy nie byłam w lumpie, w którym byłoby tyle ładnych ubrań i tak tanio. W poniedziałki 5,50. Ta koszula wygląda. Ma przeboskie pagony. Ona jest tu gdzieś minimalnie ubrudzona, ale ja to spokojnie, rozmiar 16. Ja to spokojnie wypiorę i w ogóle, a nawet na taki zestaw, krótki top i kolarki i taka koszula wielka zarzucona, no to jest petarda. Tutaj mamy usztywniane mankiety, w ogóle to jest taka gruba, fajna bawełna. Nie wiem, czy Piotrek się nią nie zajara, ale możliwe, że nie, bo ona jest naprawdę duża. Więc tak.
I jeszcze, słuchajcie, dorwałam taki piękny topik z Topshopu z takim dekoltem. Mi ciągle brakuje takich koszuleczek. W sklepach ich nie ma, bo w sieciówkach jest teraz moda albo na krótkie bluzki, jakieś typu crop topy, albo na body. Też nawet dla Oliwii coś kupiłam, ale to jest w ogóle taka rzecz, że szok. I mam taką koszulę różową. Zobaczcie, ostatnio kupiłam koszulę w Zarze za 100 czy 100 coś, a tutaj za 5,50 i w ogóle w takim ładnym, jasnym różu. I ona jest taliowana, nie mam pojęcia, jaki to jest rozmiar, niczego nie mierzyłam, ale to w tych czasach rozmiar nie ma znaczenia. W końcu dotrwaliśmy do czasów, kiedy rozmiar nie ma znaczenia, bo za duże rzeczy można nosić po prostu genialnie jako oversize, właśnie zamiast marynarki, nawet taką koszulę sobie zarzucić. I teraz moja córka, która ma zajawkę na motyle, dostanie taką bluzę i ona jest też dość duża, ale ona to w ogóle jest królową noszenia za dużych rzeczy. I naprawdę fajna bawełenka, tak ona wygląda, nie wiem, co to jest za marka. To jest niby XL, ale wiecie, no to jest takie młodzieżowe. A Oliwia już od dawna mnie ciśnie, żebym z nią pojechała gdzieś do lumpeksu. W tygodniu nie jest to możliwe, ponieważ ma tyle nauki, że kto ma dziecko w wieku szkolnym, ten wie. Mi się wydaje, że ja już kiedyś nagrywałam przepis na to danie, takie naprawdę na szybko, makaron z krewetkami i z cukinią. Zostawię wam link pod filmem do podobnego przepisu, ale wydaje mi się, że wam to pokazywałam. Co, Oliwcia? Musi być pietruszka, witamina C. I w ogóle to jest jeszcze lepsze na makaronie ryżowym, ale nie mam go w domu, nie było go też w sklepie. Odrobina wina, w ogóle nie wiem, czy znacie węgierskie wina, ja bardzo lubię bułgarskie, węgierskie. O! <laughs> Oliwia, mój mały, a z winem to zjesz, mój mały patusik. No, więc tak. Pięknie to wszystko tu wygląda. Gotowe danie wygląda tak. Wjechał jeszcze parmezan. Ja go lubię bardzo ścierać na tym większym oczku, tak żeby, wiecie, to nie był taki parmezanowy proszek, tylko żeby ten smak był naprawdę wyczuwalny. Wybaczcie, ale zapach jest tak obłędny, że muszę zająć się jedzeniem. A jesteś Luis zazdrosny, nawet nie mogę córeczki mojej przytulić.